Cześć i cześć, kochani, już oficjalnie rozpoczynamy rocznicowe ferie. Część pierwsza, czyli rozpoczynamy cykl przed feriami rocznicowymi, dzień pierwszy. No i dzisiaj mamy jazdy na 10. Plus dzisiaj musimy załatwić sprawę z polskim jeszcze. Więc witamy i dzisiaj będziemy składać już pierwszą część LEGO, które mamy na rocznicę związku. Więc witamy i rozpoczynamy relację z całego wydarzenia, z całego. Pozdrawiam. Cześć, cześć, już na jazd. Cześć, cześć, sobie jedziemy zjazd. Sobie dzisiaj łuk ćwiczyliśmy na jazdach. To jest w poniedziałek. Jeszcze sobie idziemy do domu. Jest kończ. Już mam, to mam ostatnią szansę z polskiego. Dzisiaj już załatwiliśmy sprawę z polskim, a jutro będziemy mieli finał zdawania. Będziemy zdać polski matematykę.